Miłośnik przyrody i poszukiwacz przygód, ale przede wszystkim zapalony wędkarz. Dziś Marek Kwiecień dociera nad Biebrzę, rzekę wyjątkową, gdzie w Centrum Edukacji w miejscowości Osowiec Twierdza czeka na niego pan Artur Wiatr, dyrektor Biebrzańskiego Parku Narodowego.
Biebrzański Park Narodowy powstał 9 września 1993 roku i jest to największy park narodowy w Polsce. Jego powierzchnia to bez mała 60 tysięcy hektarów, a dokładnie 59 223 hektary. Czyli na tle innych parków narodowych rzeczywiście jesteśmy, można powiedzieć, taką potęgą. Jednym z jego powodów powołania była ochrona przede wszystkim bogactwa ornitofauny, czyli tych ptaków, które tutaj nad Biebrzą, na rozlewiskach, na biebrzańskich torfowiskach mają jedyne i niepowtarzalne warunki do bytowania. Jednym z takich gatunków jest wodniczka, ten taki niepozorny, dawniej nazywany trzcinowym wróblem. Niepozorny ptak, niepozornie ubarwiony, jednak gatunek bardzo silnie związany z torfowiskami, z podmokłymi siedliskami. Tutaj nad Biebrzą występuje jego największa europejska populacja, największa w Unii Europejskiej, bo nieco większa jest jeszcze poza naszymi granicami na wschodzie, na Białorusi, ale biebrzańska populacja to jest ponad 2,5 tysiąca śpiewających samców, czyli rzeczywiście gatunek globalnie zagrożony, a nad Biebrzą można powiedzieć, że w niektórych fragmentach bardzo pospolity, no i z tego się cieszymy.
Ciekawostka związana z parkiem.
Pan Bóg podobno, jak już stworzył wszystkie zwierzęta, to, co pozostawało, wrzucił do jednego worka, wymieszał, wymieszał, no i wyszło coś takiego właśnie jak łoś, czyli z jednej strony duże, masywne zwierzę, a z drugiej strony wydaje się właśnie takie trochę pokraczne, długie nogi, prawda, wyciągnięta paszcza, przypomina nieco konia, prawda, ten garb nieco z wielbłąda, uszy też bardzo duże, broda, więc rzeczywiście zwierzę, można by powiedzieć, troszeczkę nietypowe, ale bardzo dobrze przystosowane właśnie do życia w warunkach bagiennych. Te długie nogi pozwalają mu swobodnie stąpać po grząskim gruncie. Długie uszy pozwalają mu doskonale nasłuchiwać.
Pewnie nie wszyscy o tym wiedzą czy pamiętają, ale łoś potrafi nurkować. Te fałdy nozdrza, prawda, są specjalnie przygotowane do tego, żeby łoś mógł sobie zanurkować. Świetnie pływa, więc rzeczywiście gatunek jak najbardziej przystosowany do warunków, w których przyszło mu żyć.
Biebrzański Park Narodowy to również atrakcja dla turystów, wędkarzy. Mamy piękną rzekę Biebrzę, rozlewiska jej i też dużo ciekawych gatunków, jeśli chodzi o ryby, prawda?
Tak, sama Biebrza, rzeczywiście rzeka niebywała, rzeka nizinna, jedna z nielicznie meandrujących w sposób naturalny jeszcze rzek, nie tylko w Polsce, ale w całej Europie. Przepiękne rozlewiska na wiosnę, piękne obrazki z samą rzeką, prawda, z powietrza, więc wtedy można zobaczyć Biebrzę w całej krasie, całe jej piękno i cały jej niesamowity właśnie bieg i rytm życia. Natomiast rzeczywiście ta specyficzna mozaika, można powiedzieć, siedlisk również w odniesieniu do ryb sprawia, że mamy tutaj stwierdzonych ponad 36 gatunków. No z tego takie specyfiki jak sum, prawda, ale też ta ryba biała, szczupak, sandacz, płoć, boleń, dokładnie tak.
Boleń.
Więc rzeczywiście Biebrza obfituje w różnorodność gatunkową ryb. Natomiast no, pewnie jest to rzeka trudna w sensie takim, że no, jest to taki ekosystem, gdzie wędkarz musi się uzbroić w cierpliwość, trzeba tą rzekę dobrze poznać, trzeba się z nią zaznajomić, zaprzyjaźnić. Widać dzikość tej rzeki, tak, ona jest wielokrotnie w wielu miejscach nie jest łatwo dostępna. Niektóre odcinki są celowo wyłączone, prawda, z wędkowania po to, żeby ten rybostan poprawić, zachować jego naturalność. No i to jest ta specyfika, prawda? Więc wędkarze, ci, którzy wędkują tutaj od lat, opowiadają niejednokrotnie, prawda, że samo wędkowanie to nie polega na tym, prawda, że wyciągamy rybę, tylko że właśnie obcujemy z tą rzeką, poznajemy ją, tak, obcujemy z przyrodą, cieszymy się jej pięknem.
Spośród tak wielu atrakcji Marka najbardziej interesuje wędkowanie.
Siedzi! O! Jestem. Mateusz, przyjdź, podbierz. Nieduży to nieduży, ale jest.
Zawsze cieszy.
O! Ale cieszy.
Cieszy, cieszy. Na co? Na jaką O, chyba jakaś...
Alga, moja kochana alga. Jest. Mateusz, jednak dajemy radę.
Łowiący tu koledzy to panowie Kazimierz i Mateusz Łapciuk. Znakomity przykład na to, jak pasja do wędkowania przechodzi z ojca na syna.
Może trochę mu tak, może trochę mu odpuść, może jeszcze wyjdzie.
Opuszczamy. Nie, o, oddaj, a idzie, idzie w drugą stronę.
Za mocno poszedł w ziele.
Chyba po rybie.
Ładna ryba była, szkoda.
Raczej będzie po rybie i po zestawie.
Próbuję jeszcze do tyłu czasami takie, żeby nie odbiło mi.
A, poszło, o, widzisz. I tak się kończy.
Łowienie o tej porze roku wymaga determinacji. Prawdziwi zapaleńcy dla dreszczyku związanego z walką z rybą są gotowi poświęcić wiele. Dziś co prawda odchodzą już od brzegu, ale nad Biebrzę prędko wrócą.
Takim sezonem, gdzie stwierdzamy największą ilość turystów, oczywiście jest wiosna. No to nawiązuje do atrakcyjności Biebrzy, prawda? Rozlewiska, ptasie gody, migracje ptaków, więc to bogactwo przyrody i krajobrazu wiosną jest w sposób szczególny wyeksponowane. No i rzeczywiście to jest takim magnesem, ale później na przestrzeni roku też każda pora roku ma coś fajnego, coś ciekawego, prawda? Latem niestety naszym wędrówkom często towarzyszą komary i inne latające owady, które są nieodłącznym elementem, prawda, Doliny Biebrzy i Biebrzańskiego Parku Narodowego i trzeba po prostu z tym jakoś żyć. Ale za to taki dobry moment do rekreacji, prawda? Spływy Biebrzą, kajakami, tratwami, piesze wędrówki, wędrówki rowerowe, trasa Green Velo, która bardzo ożywiła nasz region. Więc to jakby jest lato, no potem jesień, czyli spektakularne kolory i oczywiście okres godowy dwóch majestatycznych gatunków, czyli króla bagien łosia i jelenia, które się ze sobą w pewien sposób nakładają. No i potem zima, z pozoru cicha, taka właśnie wyciszona. Dobry moment właśnie na obserwację dużych ssaków, prawda? Dobry moment na podglądanie, no to się może nie zdarza często, ale na podglądanie wilków, prawda, a na pewno ślady ich obcowania i bytowania w terenie. No i potem znowu wiosna, prawda, która swoją bujnością w sposób szczególny no, jest bardzo atrakcyjna i to jest ten moment, gdzie rzeczywiście ten cały cykl życia przyrody nad Biebrzą się dopełnia. Jednym ze szczególnych gatunków, dla którego warto tutaj przyjechać nad Biebrzę, jest batalion. To jest nasz ptak, którego umieściliśmy w logo parku. Dlaczego to zrobiliśmy? Dlatego, że batalion jest gatunkiem bardzo, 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 bardzo wyjątkowym. Jego wyjątkowość polega na kilku sprawach. Pierwsza to taka, co doskonale widać tutaj na tym zdjęciu, wiosną w okresie godowym, kiedy batalion nakłada właśnie gotową szatę, nie ma dwóch jednakowo ubarwionych samców. Ta paleta barw ubarwienia samca jest przeróżna, od bardzo ciemnych, Przez przeróżne odcienie i formy, skończywszy na takim białym umaszczeniu. To jest ta pierwsza rzecz, czyli ubarwienie bataliona. To z pewnością zasługuje na jego wyjątkowość. Druga rzecz to same toki, które bataliony odbywają właśnie tutaj nad Biebrzą na początku maja. To jest taki prawdziwy, prawdziwy, można powiedzieć, festiwal, prawdziwa taka opera na bagnach, bowiem bataliony przepięknie, to taki biebrzański balet, bataliony przepięknie tokują, to są takie pozorowane walki, które rzeczywiście przypominają balet, ptaki biegają, tuptają, podskakują, krążą wokół siebie, prawda? A wszystko po to, żeby przypodobać się samicom. Więc rzeczywiście batalion jest również takim gatunkiem wyjątkowym na liście wszystkich ptaków, które nad Biebrzą można zobaczyć. No i z tego powodu jest to nasze logo.
Nazajutrz Marek próbuje zapolować na szczupaka, bo tych w rzece zawsze było wiele. Ponawiane wytrwale próby nie przynoszą rezultatu. Spinningowy kołowrotek cały czas pracuje, ale efektu to nie przynosi. Kolega Kazimierz łowić dziś będzie niedaleko i tą samą metodą. Niestety, jemu również długo nie dopisuje szczęście. Na dzisiejszym bezrybiu wędkarzom pozostaje jedynie wspominać okazy łowione tutaj w przeszłości.
Przyroda przygotowuje się do zimowego snu, jakby nie było, ale czasami jest okazja i możliwość złowienia i spotkania z dużym zębaczem. Duże łapaliście tu na Biebrzy szczupaki taką porą? Rok temu, kilka lat temu?
Taką porą powiem ci, że różnie się trafiały, ale większość przedział taki kilogram, kilo 200.
Czyli konsumpcyjne.
Konsumpcyjny. Takie rzeczy też się zdarzają, Marek.
Plecionka.
Niestety.
U mnie przed chwilą to samo, będę musiał wymienić.
Idziemy bawić. Szkoda czasu. No.
Kaziu, wykonamy parę rzutów, może odwiedzimy twojego syna, zobaczymy, czy u niego może biorą.
Ale to mimo wszystko za chwilę. Na razie połowy przerywa niespodziewany incydent.
Dzień dobry. Strażnik Marek Dyszkiewicz, Biebrzański Park Narodowy.
Dzień dobry.
Poproszę karty wędkarskie oraz licencję
Dzień dobry.
Torebka.
do okazania.
Już ściągnę tylko przynętę. Już zaraz poszukamy.
Jak ryba?
Słabo, zimno strasznie dzisiaj. Czy tak wieje?
Wybraliście pogodę na ryby.
<laughs> Ale troszkę trzeba. O, tu chyba wszystko powinno być.
Marek, potrzymasz?
Tak, tak, tak.
Ja wyjmę.
Białystok.
Wyjmę swoje.
Białystok, tak, tak jest.
No, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Ja mam zabezpieczone. <laughs>
Ja schowałem do kieszeni, bo tylko jak spinningujemy, to mniej sprzętu się wozi.
Prawidłowo.
Proszę.
Miejscowy.
To co się nie chwali, że tu miejsce?
Tak jakby.
A, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Połamania kija.
Nie dziękujemy. Ja mam pytanie. Często tu się spotyka kłusownictwo nad rzeką?
Kłusownictwo oczywiście będzie problemem dużym przed świętami. Ryba zbiera się na zimowiska, a kłusownicy wiedzą dokładnie, gdzie ta ryba przebywa w czasie zimowania.
Czyli macie więcej wtedy kontroli przeprowadzacie zapewne.
Tak jest. Generalnie kłusownictwo się zmniejsza. Ilość sieci też się zmniejsza. Więc idzie ku dobremu.
Czyli to jest jednak fajnie. Ale jeszcze też zauważyłem, wędkując tutaj na rzece, że bardzo dużo śmieci zostaje. Nie wiem, czy to wędkarze, czy turyści. Pewnie zapewne się z tym tak samo spotykacie. Czy są jakieś takie większe kary, żeby w przyszłości nie przyjeżdżać na wysypiska śmieci?
Przepisy mówią jednoznacznie, że wędkarz jest zobowiązany posprzątać w promieniu 10 metrów śmieci na terenie swego łowiska.
Ale dużo też się tu zdarza nad Biebrzą, prawda?
Oczywiście, zdarza się. Zostawiają turyści, jak i wędkarze. Zwracamy uwagę, karzemy mandatami. No i każemy zbierać śmieci po prostu.
Czyli ludzie pomalutko rozumieją, że trzeba szanować przyrodę, żeby w kolejnym latach, czasie, miejscu spotkać się, żeby była tylko przyroda, mniej śmieci i odpoczywać na łonie przyrody.
Tak. Oczywiście. Będzie lepiej.
No to cóż, my wędkujemy dalej. Miłej pracy, do widzenia.
Powodzenia.
Jedno się udało. Uniknąć ewentualnych kar. Poza tym, mimo chłodu, panowie wciąż nie chcą się poddać. Marek porzucenia stanowiska i związanych z nim nadziei odmawia jak długo może. Ale do czasu.
Kaziu, ja już kończę. Idę, pakujemy się, jedziemy do twojego młodego.
A więc jednak trzeba się było poddać. Przynajmniej jeśli chodzi o to pozornie atrakcyjne i przecież sprawdzone wcześniej przez kolegów miejsce. Może trzeba tu będzie wrócić. Ale na razie panowie ruszają ku stanowisku, które zajął syn pana Kazimierza, Mateusz. Późną jesienią nad Biebrzą robi się pusto i cicho. Wędrując, wędkarze nie spotykają nikogo. Żadnych turystów, kajakarzy czy obserwatorów ptaków.
A we wtorek, kurde, sąsiadka.
Wreszcie odnajdują Mateusza. Wielce ciekawi, czy może jemu dla odmiany dopisało dzisiaj szczęście.
Cześć, synek.
Zimno!
A!
O, ale wędkarz twardzi są!
Nic nie gada. A jak?
To co, tutaj powędkujemy?
Wędkujemy.
Zobaczymy.
Miejsce dobre, ryba powinna dzisiaj współpracować, także pogodę mamy idealną.
Bo my z ojcem byliśmy... Coś złowiłeś?
Coś tam udało się wyskrobać.
Ale duża ryba?
Nie, nie duża.
Czyli musiałeś zwrócić wolność.
Szczupaczek. Dokładnie, jak zawsze.
No to dobrze, to super, to idziemy łowić.
Mimo chłodu i wiatru, panowie nie tracą nadziei. Czy ich wytrwałość zostanie nareszcie wynagrodzona?
Mam... O piękny szczupak. Siedzi, siedzi.
Siedzi i wydaje się pogodzony z losem. Może wielce zaskoczony determinacją spotkanych o tej porze roku wędkarzy.
Każdy okaz, nieduży może zacieszy. Ja już go wypinam i szybko zwracam wolność. Niech rośnie i wzywa większych kolegów do następnego wędkowania. Ryba troszkę zmęczona. Musimy dać, żeby odżyła w naturalnych warunkach. O, już się rusza fajnie. O, już poszedł. O. No. I każda ryba dostarcza emocji. Dobra, próbujemy dalej. Może coś większego. A u was co?
Siedzi!
O!
Przy samym brzegu wziął.
O!
Ładny. Mareczku, możesz pomóc, bo nie wiem, czy ja go tu przez to zielsko przeciągnę, wiesz?
To również niewielki szczupak. Ten okaz także nie stawia ostatecznie wielkiego oporu, a przecież to drapieżnik.
Tu szczupak ma bardzo dużo drobnych zębów, tareczka taka. I na dole ma większy. On jeszcze jest młodziutki, więc te zęby nie są widoczne. Nie będziemy dłużej męczyć ryby. Jakaś mała rybka! Ale już zaraz wróci w dobrej kondycji. O! No, już jak ogonkiem rusza, to ujdzie. Poszedł. Rośnij!
A, super.
Słuchaj, ja jestem spełniony. Złowiłem, ciężkie warunki, zostawiamy ojca, idziemy ognisko rozpalić, może coś zjem, bo ja to jestem głodny. Daj mi ciężką.
Najważniejsze, że się udało. Przeżyć choćby krótką chwilę satysfakcji. Aby zaspokoić głód, Marek nie wybiera się do najbliższej ogrzewanej kominkiem restauracji, ale rzeczywiście zgodnie z zapowiedzią rozpala ognisko. Nie poddaje się już tylko pan Kazimierz. Może dlatego, że jako jedyny nie złowił dzisiaj nic.
Nad utrzymaniem ognia panowie również muszą popracować. Wkrótce w ich stronę zbliża się Kazimierz.
Zaraz ognisko się rozpali, trochę się ogrzejemy. Zjemy coś.
Zjemy kiełbaskę. Ciekawe, co tam twój ojciec.
I jak?
Jeszcze się nie poddaję.
Każdy czas ma swój urok. Latem łowiliśmy duże ryby. Na karpie, ciepło, słońce. Mamy jesień, zbliżamy się do zimy. To też ma swój urok.
Pewnie, że tak.
Gdzieniegdzie trochę śniegu. Wczoraj pruszył, dzisiaj już tylko zostało. Złowiliśmy nieduże dwa szczupaczki, którym zwróciliśmy wolność. A teraz co? Ja to jestem głodny.
Trzeba się posilić.
Mateusz, bierz kija.
Przygotuję patyki.
Dawaj patyki, ja natnę kiełbaskę.
Kiedy wypuszczone szczupaki żerować będą w rzece, panowie doczekają się swojej krótkiej, plenerowej biesiady.
Bliżej.
Zmarzłem tak w ręce. Fajnie, że żeście rozpalili ognisko.
O, trochę ciepło. Oj, chyba czasem.
Po takim zimnym dniu, zimnym wędkowaniu.
Powiedzcie, jak to się zaczęło? Jakim kompanem jest ojciec Mateusz?
Ciężko lepszego kompana jak własny ojciec. Dogadujemy się bez problemu zawsze na każdym wyjeździe. No ja nie powiem, że mam wygodę, bo gotowanie...
To do ciebie należy, tak?
<laughs> Nie. Wszystkim, wiesz, zajmuje się ojciec, także na pyszny posiłek zawsze można liczyć. Pomoc przy holu, no i świetna atmosfera to jest.
Powiedzcie, jak w tym roku? Połowiliście troszkę ryb? Jeździliście na jakieś inne zbiorniki, czy tylko ogólnie rzeka tutaj Biebrza, okolice miejsca Podlasia?
Na ile czas pozwala, jeździmy w różne miejsca, w różne zakątki Polski. Coś tam raz na jakiś czas udaje się złowić.
A ile tak w ciągu roku dni spędzacie nad wodą?
Tak jak każdy pasjonat wędkarstwa, tak jak czas pozwala. Każdą wolną chwilę staramy się spędzić nad wodą i przeżyć kolejną piękną przygodę.
Dziś mieliśmy bardzo ciężką i trudną pogodę, bo zbliżamy się już do zimy praktycznie, tak? Złowiliśmy dwa szczupaczki. Chyba jeden rocznik, tyle co można było. Kaziu, próbowałeś coś tu walczyć, ale nic nie zwalczyłeś.
Próbowałem usilnie, ale niestety tym razem pokonała mnie woda. Miło spędzony czas na łonie natury.
Trudno, pogoda nie dopisała, ale rybka zaprocentowała.
Ten dzień nie wróci, ta radość nie wróci. Wspaniale spędzony czas, posilimy się i kończymy dzisiejszą przygodę.
W Parku Narodowym obowiązuje całkowity zakaz palenia ognisk. Można to robić jedynie w miejscu wyznaczonym. Na potrzeby naszego programu otrzymaliśmy stosowne zezwolenie, by przypomnieć Państwu o tym, jak dużym zagrożeniem może być ogień dla przyrody parku.